Cześć, mam na imię Billie i mam 17 lat. Chciałam opowiedzieć wam historię, jak jedna piosenka z dnia na dzień przewróciła moje życie do góry nogami i do czego ostatecznie to doprowadziło. Czy zgadliście już, jak brzmi moje pełne nazwisko? Nazywam się Billie Eilish Pirate Bird O'Connell i na pewno już o mnie słyszeliście. Wiecie, kim jestem teraz, a przynajmniej jak inni ludzie mnie odbierają. Założę się, że jesteście ciekawi, jak to wszystko się zaczęło. O tym właśnie będzie moja opowieść. Cóż, muszę przyznać, że miałam sporo szczęścia na początku swojego życia. Potem było już go trochę mniej, ale chyba właśnie dlatego wszystko potoczyło się w taki sposób. Miałam szczęście, że urodziłam się w umuzykalnionej rodzinie. Moja mama uczyła pisania tekstów piosenek, a ojciec grał na wielu instrumentach, począwszy od pianina, a skończywszy na ukulele. W dodatku mój starszy o zaledwie 3 lata brat, Phineas, już na mnie czekał. Dorastaliśmy w zamożnej dzielnicy Los Angeles i nigdy niczego nam nie brakowało. Chodziłam nawet na lekcje jazdy konnej. Życie wydawało się Życie wydawało się idealne, ale wtedy nadszedł rok 2008 i przyniósł ze sobą kryzys finansowy. Musieliśmy wyprowadzić się z naszego przestronnego domu do mieszkania z dwiema sypialniami i trzema pianinami, jak mama lubiła sobie żartować. Cóż, musieliśmy jakoś wcisnąć te instrumenty do mniejszego domu i nie mogłam już dłużej chodzić na lekcje jazdy konnej. Były po